Już to czułeś, tą więź, która przypomina scenariusz filmowy. Rozmowy trwające do białego rana, uczucie, że po raz pierwszy ktoś naprawdę dostrzega twoją duszę. Otwarcie się, pokazywanie swoich słabości, najbanalniejszych marzeń, najskrytszych obaw. Z każdą otrzymaną wiadomością serce bije szybciej. Z każdym spotkaniem rośnie pewność. To ta osoba. Musi tak być. Zaczynasz budować w głowie małe przyszłości, wyobrażać sobie niedzielę rano, wspólne podróże, sposób, w jaki opowiedzą, jak się poznali. Oddajesz się w pełni, pokazujesz najczystsze, najbardziej autentyczne wersje siebie, bardziej cierpliwe, bardziej zakochane. I przez jakiś czas wszystko jest wzajemne. Nasilenie emocji to droga obustronna. Aż któregoś dnia coś się zmienia. Chłodny powiew, którego nie potrafisz zidentyfikować. Odpowiedzi zaczynają się opóźniać. Słowa stają się krótsze. Zainteresowanie wydaje się rozpuszczać w powietrzu jak dym. I zostajesz tam z telefonem w ręku, przewracając dawne rozmowy, próbując odnaleźć dokładny moment, w którym wszystko zaczęło się rozpadać. To uczucie euforii zostaje zastąpione przez lęk, który drąży ci żołądek. Zwracasz uwagę na każde słowo, każdą przecinek, każdą ciszę. Osoba, która kiedyś stawiała cię na piedestale, teraz traktuje cię z obojętnością, która boli bardziej niż każda kłótnia. A jedyne, co zostaje, to echa twojego własnego głosu. Uczucie, że byłeś jedynie krótkim i wymownym rozdziałem w czyimś życiu. To w ciszy zaczynają się w tobie wyrywać pytania. Co zrobiłem źle? Dlaczego intensywność po prostu zniknęła i ustąpiła miejsca tej pustce? Czy jestem aż tak łatwy do odrzucenia? Patrzysz w lustro i już nie rozpoznajesz tej pewnej siebie osoby, którą kiedyś byłaś. Pozostały tylko wątpliwości, niepewność i głęboki ból z powodu oddania swojego najcenniejszego skarbu komuś, kto w końcu nie potrafił zrobić z nim niczego. Ta uczucie bycia wymienialnym, niewystarczającym, by utrzymać kogoś blisko, nie jest problemem wartości. Nigdy nim nie było. To, co się dzieje, to fakt, że próbowałeś mówić językiem emocjonalnym, który nie był językiem drugiej osoby, próbując wypełnić przestrzeń niewłaściwymi narzędziami. Przywiązanie nie rodzi się z perfekcji, wysiłku czy pełnego oddania. Powstaje z głębszych, bardziej nieświadomych mechanizmów. A dziś zrozumiesz dwa sekrety rządzące tą potężną siłą. Bo nie musisz walczyć o miłość. Musisz zrozumieć, co sprawia, że miłość trwa. A twoja sposób, w jaki wchodzisz w relację ze światem, zaczyna się teraz zmieniać. Jeśli to ma sens do tego punktu, zostaw lajka, abym wiedział, że chcesz więcej takich treści. Szczerze mówiąc, większość z nas wierzy w niemal dziecięcy mit na temat tego, jak ludzie się przywiązują. Uważamy, że jeśli będziemy wystarczająco dobrzy, interesujący, atrakcyjni lub odnoszący sukcesy, naturalnie będą nas pragnąć mieć blisko siebie. Przez całe życie próbujemy ułożyć tę układankę, dokładając elementy, które, jak sądzimy, uczynią nas bardziej sympatycznymi. Dyplom, wyrzeźbione ciało, dobrze płatna praca, ostry humor. A mimo to obserwujemy ludzi, którzy nie mają nic z tego wszystkiego, budując głębokie i trwałe więzi, podczas gdy my, z naszymi wypolerowanymi fragmentami, nadal gromadzimy początki, które nigdy nie docierają do końca. Frustracja wynikająca z tego jest ogromna, ponieważ wydaje się, że bierzemy udział w grze, której zasad nigdy nas nie nauczono. A prawda jest taka, że te zasady istnieją, po prostu nie są widoczne na pierwszy rzut oka. Nie dotyczą one tego, co robisz, lecz tego, co reprezentujesz w nieświadomym umyśle drugiej osoby. Wielki psychoterapeuta Sigmund Freud, badając ludzką psychikę, odkrył, że nasze wybory miłosne i najważniejsze więzi rzadko są racjonalne lub świadome. To echa odległej przeszłości, odpowiedzi na potrzeby, o których nawet nie zdajemy sobie sprawy. To właśnie tutaj kryją się dwa sekrety przywiązania. Pierwszym z nich jest to, co można nazwać lustrem przeszłości. Wyobraź sobie, że każdy z nas nosi w sobie mapę emocjonalną. Ta mapa została narysowana w naszym wczesnym dzieciństwie przez nasze pierwsze miłości, rodziców lub opiekunów. To tam nauczyliśmy się, czym jest miłość, jak wygląda, jakiego ma smaku i, co najważniejsze, jak o nią walczyć. Jeśli miałeś rodziców, którzy byli bardzo obecni, pełni czułości i dawali ci poczucie bezpieczeństwa, twoja mapa mówi ci, że miłość to synonim pokoju i komfortu. Jednak jeśli twoi rodzice byli zdystansowani, krytyczni, nieprzewidywalni lub nieobecni, twoja emocjonalna mapa zanotowała zupełnie inną prawdę, że miłość to coś, co trzeba zdobyć, to walka, nieustanna pogoń za akceptacją. Teraz oto klucz. W dorosłym życiu nie poszukujemy ludzi idealnych. Nieświadomie dążymy do tych, którzy pasują do już istniejącej w nas mapy emocjonalnej. Szukamy osób, które sprawią, że poczujemy się jak w domu, a dom nie zawsze jest miejscem pełnym szczęścia. Czasem dom to rodzinny chaos, emocjonalna odległość, potrzeba udowodnienia własnej wartości. Freud nazwał to kompulsją powtarzania. To ludzka tendencja do odtwarzania w relacjach dorosłych wzorców z dzieciństwa, będąca desperacką próbą, by tym razem osiągnąć inne zakończenie. Pomyśl o historii Mariano. Jej ojciec był błyskotliwym mężczyzną, lecz niezwykle krytycznym i emocjonalnie zdystansowanym. Rzadko jej chwalił. Jego miłość była dla niej nieosiągalnym celem. Mariana dorastała, czując, że musi być perfekcyjna, by zasłużyć na choćby odrobinę jego uwagi. Dziś, mając 30 lat, Mariana jest niesamowitą kobietą. Inteligentną, odnoszącą sukcesy, piękną. Jednak czuje się nieodparcie przyciągana do mężczyzn dokładnie takich jak jej ojciec, zdystansowanych, krytycznych, którzy stawiają ją w ciągłym sprawdzianie.
Gdy poznaje dobrego, troskliwego faceta, który od początku ją docenia, ogarnia ją nudą. Nie ma wyzwania, nie ma gry. Spokojna miłość nie wpisuje się w jej mapę emocjonalną. Jej nieświadomość nie rozpoznaje tego jako miłości. Przywiązanie w tym przypadku nie jest wywołane przez jego dobroć. Dla Mariany przywiązanie rodzi się z postaci mężczyzny, który reprezentuje wyzwanie ojcowskie. Przywiązuje się do niego nie mimo jego dystansu, lecz właśnie z powodu niego. Ponieważ jej nieświadomość szepcze: tym razem będzie inaczej. Tym razem uda mi się zdobyć miłość, której mi nie daje. Tym razem naprawię pierwotną ranę. Osoba nie przywiązuje się do ciebie. Przywiązuje się do możliwości wyleczenia starej rany poprzez ciebie. To jest pierwsza tajemnica. Ludzie przywiązują się do tych, którzy stanowią dla nich echo znajomego świata. Do tych, którzy wpisują się w ich osobiste dramaty. Nie przywiązują się do twojej doskonałości, lecz do tego, w jaki sposób rezonujesz z nierozwiązanymi historiami ich życia. Zrozumienie tego jest wyzwalające, a zarazem potężnym narzędziem. Nie chodzi o manipulację innymi, lecz o poznanie ukrytej dynamiki. Gdy poznajesz kogoś, zamiast tylko prezentować swoje zalety, postaraj się zrozumieć mapę emocjonalną tej osoby. Jaka jest jej historia? Jakie są jej niewypowiedziane rany? Jeśli zauważysz, że dana osoba miała matkę nieobecną, jej stała i troskliwa obecność może stać się nieodparcie atrakcyjnym, bezpiecznym portem. Jeśli miał ojca, który nigdy nie docenił jej osiągnięć, jego szczere spojrzenie pełne podziwu może stać się najbardziej uzależniającą rzeczą na świecie. Nie udajesz kogoś innego. Wybierasz, która część twojej autentyczności będzie najgłębiej oddziaływać na nieświadomą potrzebę drugiego człowieka. Stajesz się brakującym elementem w emocjonalnej układance tej osoby. Nie jesteś tylko interesującą osobą, stajesz się odpowiedzią na pytanie, które jej dusza zadaje od dziesięcioleci. A to, mój przyjacielu, wywołuje poziom przywiązania, którego żadna powierzchowna cecha nie potrafi wzbudzić. Wykorzystaj tę chwilę i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego kolejnego filmu w tym stylu. Teraz, jeśli pierwsza tajemnica jest zakorzeniona w przeszłości danej osoby, to druga tajemnica jest całkowicie skoncentrowana na jej teraźniejszości, na jej poczuciu tożsamości. Możemy ją nazwać uzupełnieniem pustki. Żaden z nas nie jest kompletny. Wszyscy posiadamy niepewności, niewykorzystane marzenia, wersje siebie, które chcielibyśmy być. Mamy w głowie idealne ja, osobę, którą byśmy byli, gdybyśmy mieli więcej odwagi, więcej talentu, wszystkiego więcej. Druga tajemnica przywiązania jest taka. Ludzie nie przywiązują się do ciebie, przywiązują się do osoby, którą stają się, będąc z tobą. Pozwól, że wyjaśnię to lepiej. Kiedy jesteśmy z kimś, ta osoba działa jak lustro, ale nie lustro odbijające to, kim jesteśmy, lecz takie, które odzwierciedla to, kim moglibyśmy się stać. Jeśli obok ciebie dana osoba czuje się mądrzejsza, zabawniejsza, odważniejsza, bardziej żywa, nie będzie się do ciebie przywiązywać, lecz do tej wyższej wersji siebie samej, która pojawia się tylko wtedy, gdy jesteś w pobliżu. Stajesz się katalizatorem jej idealnego ja. Pomyśl o historii Lukasa. Lukas zawsze czuł się przeciętnym facetem. W pracy wykonywał polecenia, ale nigdy nie wyróżniał się spośród innych. Z przyjaciółmi raczej słuchał, niż opowiadał historię. Miał ukrytą pasję do astronomii, lecz rzadko o niej mówił, obawiając się, że może wyjść na nerdę lub nudziarza. Przeważnie czuł się niewidzialny, aż do chwili, gdy poznał Anię. Ania miała prawdziwą ciekawość świata. Gdy on nieśmiało wspomniał o konstelacji, ona nie zmieniła tematu. Poprosiła go, by mówił więcej. Jej oczy błyszczały, gdy tłumaczył, jak powstają gwiazdy. Z nią nie był już przeciętnym Lukasem. Stał się Lukasem, fascynującym astronomem. Ania śmiała się z jego dowcipów, pytała o jego zdanie na temat filmów, chwaliła to, jak myśli. Lukas nie zakochał się tylko w Ani, zakochał się bez reszty w wersji siebie, którą ukazywał, gdy był z nią. Ta jego wersja była bardziej pewna siebie, bardziej interesująca, bardziej porywająca. Obecność Ani wypełniała pustkę, którą odczuwał, przepaść między tym, kim był, a tym, kim chciałby być. Odcięcie się od Ani oznaczałoby nie tylko jej utratę, lecz także utratę najlepszej wersji samego siebie. Jego przywiązanie nie dotyczyło tylko jej, lecz jego własnej, potencjalnie rozbudzonej tożsamości. Ta tajemnica to sztuka sprawiania, by druga osoba poczuła się niezwykła. Nie poprzez fałszywe komplementy, lecz poprzez autentyczną uwagę. To praktyka dostrzegania złota, które tkwi w każdej osobie, nawet jeśli jest ono zakryte warstwą kurzu. To zadawanie pytań, które pokazują, że interesujesz się nie tylko powierzchnią, lecz złożonością duszy drugiego człowieka. To przypominanie o marzeniach, które zapomniała, oraz zachęcanie do bycia najbardziej autentyczną wersją samego siebie. Kiedy to robisz, przestajesz być tylko miłym towarzyszem i stajesz się potrzebą emocjonalną. Twoja obecność staje się synonimem autoekspansji, rozwoju, życia. Osoba ta staje się zależna nie od ciebie, lecz od uczucia bycia najlepszą wersją siebie, jaką zapewniasz. Dlatego często widzimy niesamowite ludzi uwięzionych w związkach z osobami, które z zewnątrz nie wydają się być wielką sprawą. Sekret tkwi w tym, że ta zwykła osoba opanowała sztukę sprawiania, by drugi czuł się jak gigant. A więc jak zastosować to w praktyce i w sposób etyczny? Zacznij słuchać więcej niż mówisz. Słuchaj nie po to, by odpowiedzieć, lecz aby zrozumieć. Jaka jest ukryta pasja osoby naprzeciwko ciebie? Jaki talent ona minimalizuje? Co sprawia, że czuje się żywa? Znajdź ten punkt i rozświetl go.
Bądź jej numerem jeden fanem marzeń. Zbadaj ją, by była więcej niż myśli, że może być. Gdy przestajesz martwić się o bycie ciekawym i zaczynasz troszczyć się o to, by druga osoba poczuła się ciekawa, zaczyna dziać się magia. Stajesz się źródłem jednej z najsilniejszych emocji ludzkich, poczucia bycia naprawdę dostrzeżonym i docenionym. Łącząc obie tajemnice, otrzymujemy pełną formułę głębokiego przywiązania. Pierwsza tajemnica, lustro przeszłości, kreuje nieświadome powiązanie, poczucie znajomości oraz wrażenie, że istnieje nierozwiązana sprawa do załatwienia z tobą. To właśnie przyciąga osobę w twoją orbitę. Druga tajemnica, wypełnianie pustki, to element, który utrzymuje ją na miejscu. To ona sprawia, że twoja obecność jest kojarzona z uczuciami rozwoju, docenienia i szczęścia. Pierwsza wywołuje przyciąganie, druga zapewnia trwałość. Kluczowe jest zrozumienie, że to nie jest podręcznik manipulacji. Wręcz przeciwnie, stanowi ono wezwanie do pogłębienia empatii i nawiązania autentycznej więzi. Próby stosowania tych technik w sposób pusty i kalkulujący są daremne, ponieważ ludzie wyczuwają brak autentyczności. Prawdziwa mistrzowskość pochodzi z miejsca szczerego zainteresowania drugim człowiekiem i, co najważniejsze, z głębokiej samoświadomości. W końcu najważniejsze pytanie skierowane jest do ciebie. Jaka jest twoja mapa emocjonalna? Czy powtarzasz te same schematy? Szukasz u innych uzdrowienia dla własnych ran z dzieciństwa? A czym jest twoja pustka? Czy potrzebujesz czyjejś akceptacji, aby czuć się pełnym? Czy stajesz się lepszą wersją siebie tylko w towarzystwie konkretnej osoby? Droga do tworzenia prawdziwych więzi zaczyna się wewnątrz nas samych. Gdy rozumiesz własne schematy, przestajesz je projekować na innych. Kiedy uczysz się zapełniać własne pustki, przestajesz wymagać, aby inni to robili za ciebie. Stajesz się pełną osobą. A pełna osoba nie szuka kogoś, kto ją uzupełni, lecz kogoś, z kim może podzielić się swoją pełnią. A ta energia, energia osoby, która siebie zna, leczy i nie potrzebuje niczego od innych, lecz autentycznie interesuje się duszą drugiego, jest najbardziej magnetyczną siłą, jaka istnieje. Ludzie nie przywiązują się do ciebie dlatego, że odczytałeś jakiś kod, lecz dlatego, że w twoim towarzystwie czują, iż sami mogą stać się pełni. Stajesz się nie tylko miłością, lecz przewodnikiem. A taki jest rodzaj więzi, której ani czas, ani odległość, ani trudności życia nie potrafią złamać. Prawdziwe połączenie nie polega na zatrzymywaniu kogoś, lecz na inspirowaniu go do latania obok ciebie. Daj znać w komentarzach, czy wartość podobną sytuację. Twoje doświadczenie może okazać się pomocne dla kogoś, kto potrzebuje tego dzisiaj usłyszeć. Jeśli ta wiadomość miała dla ciebie sens, zapisz się, aby dołączyć do tej społeczności wierzącej w zmianę. To, co usłyszałeś dziś, to dopiero początek zmiany.
Ten film po boku może odpowiedzieć na pytanie, którego być może nawet nie zdawałeś sobie sprawy, że musisz zrozumieć. Kliknij teraz i odkryj.